Znać swoją tożsamość, wiedzieć, kim jestem dla Boga, wiedzieć, kim jest Bóg, to zmienia wszystko. To zmienia to, jak myślę, jak mówię, jak działam. Dziś między innymi o tym, więc rozbieg i lecimy. Frajda życia z Bogiem, słowo daję dziś w wersji espresso, krótko, jednowątkowo. Zaczynamy nową serię poświęconą tożsamości, tego, kim jestem dla Boga, co myśli o mnie Bóg, bo On ma coś do powiedzenia o mnie w swoim słowie. I teraz, jeżeli ja, no właśnie, jeżeli moje myślenie jest obrócone do góry nogami, nie myślę tak, jak mówi o tym Boże Słowo, to tracę. Od razu przechodzimy do fragmentu z Księgi Powtórzonego Prawa z rozdziału trzydziestego. To jest taki fragment, który pokazuje w kontekście rozważania, kim jesteś dla Boga, że jesteś osobą, której Bóg daje wybór. Bóg daje ci wybór. Powtórzonego Prawa trzydzieści od piętnastego do dwudziestego. Mojżesz powiedział do ludu: patrz, kładę dziś przed tobą życie i szczęście, śmierć i nieszczęście. Ja dziś nakazuję ci miłować Pana, Boga twego, i chodzić Jego drogami, zachowywać Jego polecenia, prawa, nakazy, abyś żył i mnożył się, a Pan, Bóg twój, będzie ci błogosławił w kraju, który idziesz posiąść. Czyli człowiek dostaje wybór. Może żyć blisko Boga, może żyć według Bożych zaleceń, według Bożego pomysłu. Nagrywam ten odcinek w momencie, gdy od tygodnia Rosja atakuje Ukrainę. I dla nas tutaj też w Polsce doświadczenie życia, śmierci z relacji uchodźców z Ukrainy, którzy tysiącami, tysiącami znaleźli schronienie w naszym kraju, to, to, to doświadczenie życia i śmierci nagle staje się takie bardzo bliskie, bardzo realne. Bardzo łatwo też zobaczyć, że są ludzie, którzy wybierają Boga, życie po Bożemu, życie według Bożych zasad i są agresorzy. Jest ktoś, kto decyduje się nie słuchać Boga. Biblia uczy nas, że, że człowiek nie jest naszym przeciwnikiem, że to diabeł wykorzystuje człowieka, ale zobaczcie, co się dzieje, kiedy człowiek decyduje się na nieposłuszeństwo Bogu i właśnie wybiera śmierć, wybiera nieszczęście. Ale jeśli swe serce odwrócisz, nie usłuchasz, zbłądzisz i będziesz oddawał pokłon cudzym bogom, służąc im, oświadczam wam dzisiaj, że na pewno zginiecie. Niedługo zabawicie na ziemi, którą idziecie posiąść po przejściu Jordanu. I dalej jest taka zachęta bardzo ważna. Wybierajcie więc życie.
Wybierajcie więc życie. Tak traktuje cię Bóg. On daje ci wybór. Naprawdę możesz wybierać. Ale Bóg mówi, do jakiego stylu życia zaprasza ciebie i mnie. I to już w Starym Testamencie, od razu w pierwszych, w pierwszych księgach. Miłuj Pana Boga swego, słuchaj Jego głosu, lgnij do Niego, przyciskaj się do Niego, obejmuj Go, bądź blisko, idź za Nim. Bo tu jest twoje życie i długie trwanie twego pobytu na ziemi, którą Pan poprzysiągł dać przodkom twoim, Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Bardzo mocne i takie konkretne wskazanie od Boga, które potem tak naprawdę na nowo odnajdziemy w nauczaniu Jezusa, który w Nowym Testamencie staje się pośrednikiem między Bogiem a człowiekiem i zaprasza nas do nowego życia, do nowego pojednania z Bogiem, do życia wiecznego, czyli do życia, które się nie kończy. I Jezus, który mówi, ja jestem drogą, prawdą i życiem, przypomina nam tę samą zachętę, abyśmy kochali Pana Boga swego. Gdy pytają Jezusa o pierwsze przykazanie, jest powiedziane, że mamy słuchać Jego głosu, bo w słowach Boga jest życie, w słowach Boga jest siła, w słowach Boga jest pokarm na każdy dzień. Mamy lgnąć do Niego. Tak jak dzieciaki przytulają się do taty czy do mamy, tak jak przytulasz się do bliskiej osoby. Mamy lgnąć do Boga, bo On jest bliską, kochającą osobą. Bo tu jest twoje życie i długie trwanie twego pobytu na ziemi. Czyli życie jest w relacji z Bogiem, w bliskości z Bogiem. I wiecie, dlaczego to jest ważne w kontekście tożsamości? Bo kiedy wiesz, kim jesteś, kiedy wiesz, że jesteś przez Boga kochany, przyjęty, że masz w Nim życie, życie wieczne, to wtedy możesz bardziej albo jeszcze bardziej żyć dla innych. Przestajesz się wtedy koncentrować tylko na swoich potrzebach, na swoim niedokochaniu, ale wychodzisz do biednego, do potrzebującego, do bezdomnego, do wygnanego, do chorego, do ubogiego, do, do odrzuconego. Ty wychodzisz, bo jesteś w Bogu przyjęty. I nie straszny ci cień, który nagle pojawia się za mną, bo żyjesz w światłości, w światłości samego Boga. Więc te słowa niech nam dzisiaj, nie tylko dzisiaj przyświecają. Wybierajmy życie, wybierajmy Boga, bo Bóg daje nam taki wybór, a najpiękniejszą decyzję, jaką można podjąć, to wybrać wiarę w Jezusa Chrystusa i w ten sposób uzyskać przebaczenie grzechów, w ten sposób wejść do Królestwa Boga, które przekłada się na nasze codzienne wybory, w których też możemy wybierać życie albo śmierć, błogosławienie albo przeklinanie, złorzeczenie albo mówienie dobrych rzeczy. Wybierajmy więc życie, abyśmy żyli. Pomóż nam, Duchu Święty, żebyśmy byli ludźmi, którzy na co dzień wybierają życie i abyśmy to życie nieśli innym.
Tyle na dziś. Frajda życia z Bogiem. Jeśli podobało Ci się to nagranie, wyraź aprobatę, zostaw komentarz, polubienie i udostępnij je. Niech się niesie dobra wieść o frajdzie życia z Bogiem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.